Cześć, z tej strony Alicka M S i dzisiaj nagrywam film o takiej grze, gdzie ogólnie... Dobra, ja wytłumaczę od początku. Pamiętacie, jak była awaria Robloxa, no i po prostu nie można było grać w nic. Po prostu nie można było się zalogować, nic nie można było zrobić, nie można było po prostu nic zrobić, jakby po prostu nasz użytkownik nie istniał. I chyba większość osób myślała, że coś zostanie dodane, właśnie takie rzeczy. No i też po prostu te wtedy twarze po prostu, no, ruszały nam. I ja właśnie tutaj gram w taką grę, że jakby się dodaje coś tam się, tak jakby można ten, dobra, to wezmę takie coś. Tylko tutaj chyba nie można ubrań. Dobra, to takie coś, takie, dobra, wezmę sobie takie coś. To można brodę mieć? Dobra, co gdybym dodała wszystko? Mhm. To mi się zresetowało. Dobra, ale tutaj chyba mogę zrobić tak, że jak na przykład wezmę to, to tu mogę wybrać, a nie, to skóry kolor. To wezmę sobie, czy nie mam takiego, dobra, takiego wezmę. Mm. To są rzeczy z Robloxa. Dobra, takie. A tutaj są jakieś emotki. A i tutaj jak to? To jest jakby takie normalne, tylko takie trochę inne. Przetworzenie róż. Dobra, i teraz wezmę takie, takie, i takie sobie wezmę. Tylko że wezmę takie, to skasuję, to skasuję. Dobra, to takie, no, takie sobie. Nie mam więcej. Dobra, wezmę takie. Dobra, okej. Dobra, skóra. To jest, jest ten kolor. Czy mogłabym zrobić No dobra, to jest tylko Dobra. O, mody jakieś. A, że tak twarzą tu może. Dobra. Okej. O. Czapki nie wiem, dobra, naprawdę też nie. A, oczy można chyba. Dobra, to zrobię takie. Okulary w sumie też pewnie by było fajnie. Z tym nie można nic zrobić. O, tutaj jest ten. Można kolor włosów, to sobie wezmę może. To się brązowy? Dlaczego się nie da? Tu się da, a to się nie da. Co to jest? Dobra, wezmę może sobie żółty. Okej, taki. A, i tu jest tak jakby można sobie zrobić linera? No nie można sobie już zrobić żadnego, aha. Dobra, to zrobię sobie może czerwone. Tak, żeby pasowało. Mogę sobie ręce zrobić? Tak, dobra, wystarczy zresetować. Dobra, teraz wezmę sobie takie coś, ale to nie działa. Dobra. Tutaj jest to. Tak. Dobra. W ogóle tam niczego takiego nie było nigdy. Ale to fajne jest nawet, powiem. A i tutaj jest takie jakieś goce. Try. Czego nie? osiemdziesiąt też tak naszyjnik tylko. Dlaczego ja nie mogę sobie spróbować? Klikam try i nic. Dobra, może notes i wtedy. Dobra. Taki to jest. Taki, taki. A, czyli to jest wkładanie. Dobra, kończymy odcinek i jeśli chcecie coś z innej gry, no to mówcie, a my kończymy odcinek. Pa.